Cześć, jestem Krzysiek. Jestem dzisiaj w Barcelonie. Stestować właśnie dla Was specjalnie przed premierą w Polsce sieć fast foodów Popeyes. Generalnie Popeyes słynie z pikantnych kurczaków z Luizjany, dodatków oraz ciastek. Generalnie nie chcę nagrywać ludzi bardzo, ale tak się prezentuje lokal w środku. Pachnie strasznie takim pikantnym kurczakiem. Dobra, tak się prezentujemy. No, bierzemy po angielsku, bierzemy w środku. Aha, moje imię muszę wpisać. Krzysiek. Let's go. Wchodzimy. I teraz tak, kanapki, kurczaki. Tak się całe menu prezentuje generalnie. E, tutaj biorę jakąś kanapkę. Hmm. Może wszystkiego próbować nie będę, ale wezmę coś mega podwójnego. Hmm. Wszystko generalnie wygląda super smacznie, ale chyba postawię na coś takiego. O, tutaj mam. Generalnie macie tak, chickeny, e, kawałki, tenders, czyli takie, takie zwykłe polędwiczki, e, mixed boysy i wingsy, czyli po prostu skrzydełka. Dobra. Generalnie to tak, macie spicy, na, czyli ostre, na przegryzkę i tutaj jeszcze jakiś popcorn, a i sztos. Wydałem łącznie trzynaście trzydzieści. Zobaczymy, jak to smakuje. Jestem tutaj ze znajomymi, wszyscy dali angielskie imiona i nazwiska, a ja mam Krzysiek i kurde, ciekawe, jak pani to wyczyta. Tak się prezentuje moje zamówienie. Frytki z bekonem, kanapka, extra cheese onion i napój. Tak więc zaraz zobaczę i dam wam znaka. Dobra, na początku będzie test frytek. E... Zajebiste, widzowie. Naprawdę. Szczerze, frytki stąd, jak będą w Polsce, Popeyes, bierzcie te frytki ze sobą. Mm. Genialne. Dobra, widzowie, tak się prezentuje ten burger. No smacznie wygląda. Dobra, więc szybki teścik Popeyesa. Jak to smakuje? Mm. Kurczak rzeczywiście mega soczysty. Mm. Jest to trochę mniej ostry niż K F C, ale naprawdę jeszcze się dogryzę ze sosu. No, powiem wam, że naprawdę genialne. Tym razem to wszystko. Jeżeli chcesz koniecznie więcej takich odcinków, daj znać w komentarzu i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko.